W hymnie z Jutrzni śpiewaliśmy: obu mężów połączyła krew przelana bohatersko, szli za Bogiem jako wodzem, Chrystus wiarę ich nagrodził. Chyba każdy z nas przyzna, że różnica między męczennikiem a zdrajcą jest duża. Zdrajca ginie, bo sam siebie oddał śmierci. Męczennik ginie, bo umarł z miłości, a śmierć w takim wypadku jest tylko zyskiem, jak powie święty Paweł. Piotr i Paweł, dwóch męczenników, dwóch apostołów, wspominanych razem. Ludzie z dwóch różnych światów. Po pozbawczej śmierci Jezusa Chrystusa nie ma już podziałów. Nie ma ludzi, którzy byliby przeznaczeni do szczęścia i takich, którym szczęście by się nie należało. Nie ma ludzi powołanych i niepowołanych, bo wszyscy są powołani. Nawet ci, którzy po ludzku się nie nadają. Piotr, rybak z Galilei, prosty, pełen zapału, ale też strachliwy, zdolny do zdrady, a jednak otwarty na łaskę. Paweł, Rzymianin i Żyd, dobrze wykształcony, faryzeusz, prześladowca i gorliwiec. Bóg właściwie ukierunkował mu osobowość i z egzekutora zrobił apostoła. Połączyło ich męczeństwo, męczeństwo w Rzymie, które dało początek naszemu Kościołowi. Jak mówił Bolesław Prus w Lalce, dziwna bowiem jest natura ludzka. Im mniej sami mamy skłonności do męczeństwa, tym natarczywiej żądamy go od innych. Jak ktoś nie jest zdolny do męczeństwa, to umęczy innych. Prawdziwy męczennik daje życie innym, a nie go odbiera. Fałszywy męczennik jest zgryźliwym świętoszkiem. Męczennik to ktoś, kto się zgadza na przegraną. To jest jego tajemnica.
Herlin Grudziński pisał: tysiące ludzi walczy na świecie o różne sprawy, nie wiedząc, że nawet możliwość klęski ma w sobie coś pokrzepiającego i zdobywczego, jeśli przybiera postać męczeństwa. O podobnym doświadczeniu pisał Jan XXIII, święty papież, który jeszcze jako nuncjusz apostolski zapisał w swoim dzienniku takie słowa: Poczucie bezwartościowości towarzyszy mi nieustannie, ale to ono każe mi pokładać całą ufność w Bogu. Również psalmista wołał: jak długo, Panie, nie będziesz o mnie pamiętał? Dokąd kryć będziesz przede mną oblicze? A bezsilny Hiob, widząc rozsypujący mu się świat, zdołał wykrzyczeć: choćby mnie zabił Wszechmocny, ufam. Choćby mnie zabił Wszechmocny, ufam. Piotr i Paweł to ludzie powołania. Bóg inaczej patrzy niż człowiek. Wybiera według swojej logiki. A człowiek nieraz sam się dziwi, że został powołany. Piotr i Paweł mają różne drogi poznania Chrystusa, a zatem także powołania. Piotr jest powołany przez drugiego człowieka, Andrzeja. Jak mówią na wschodzie, apostoła pierwszego powołania. A Paweł? A Paweł został powołany przez wydarzenie tragiczne i nagłe. I myślę, że wszystkie powołania, szczególnie do życia konsekrowanego, można zmieścić w tych dwóch kategoriach. Albo powołał nas jakiś apostoł, człowiek, który w nas rozbudził powołanie, albo sam Jezus powołał nas przez jakieś tragiczne wydarzenie, które zmieniło nasze życie. Bo powołanie ma wywrócić człowiekowi życie do góry nogami. Niektórzy są wręcz przerażeni. Natura człowieka nie wytrzymuje nadmiaru łaski. I wtedy rodzi się święty. Jak jest więcej łaski niż natury. Jak łaska zaczyna się przelewać. Dlaczego? Bo natura skażona jest grzechem i słabością, a łaska nie. Uczeni twierdzą, że człowiek przynajmniej raz w życiu doświadczy takiej sytuacji, której nie będzie potrafił logicznie wytłumaczyć.
A ja powiem więcej. Są takie sytuacje, kiedy kilka razy w ciągu dnia nie jestem w stanie wytłumaczyć nadprzyrodzonego działania Boga. Nie potrafię tego wytłumaczyć. Dlaczego spotkałem tę konkretną osobę? Dlaczego nagle przez interwencję świętego Michała Archanioła odnajdują się rzeczy, które zgubiłem? Albo rozwiązywane są sprawy, które wydawały się beznadziejne. My naprawdę żyjemy zanurzeni w łasce, a świat nadprzyrodzony nie jest w niebie. On jest milimetr od nas, jest bardzo blisko, jest przy nas. Dlatego trzeba cały czas być gotowym. A przecież nie wszyscy w to wierzą. Na koniec chciałbym przytoczyć pewną historię na temat tego oświecenia, które towarzyszy ludziom wierzącym. Otóż do mistrza życia duchowego przyszli jego uczniowie i pytają się go: mistrzu, jak przyspieszyć oświecenie, żebyśmy uzyskali mądrość i z uczniów stali się mistrzami? A mistrz wskazał im na wschód i pokazał słońce, które właśnie wschodziło zza horyzontu. I zapytał ich: co możecie zrobić, żeby słońce wzeszło szybciej? A oni odpowiedzieli: nic, mistrzu, to nie zależy od nas. No właśnie, tak samo jest z oświeceniem. Nie można go przyspieszyć, ale trzeba cały czas być gotowym, bo kiedy przyjdzie, to trzeba będzie je zauważyć. Być cały czas gotowym, z wielkim pragnieniem ujrzenia Boga, to jest droga do świętości, droga Piotra i Pawła, być może także droga do męczeństwa.
Chcesz, aby kanał się rozwijał? Zostań patronem w serwisie Patronite. Szczegóły znajdziesz w opisie pod filmem.